Powiadają, że zwycięstwo wykuwa się na kowadle honoru.
Inni uważają, że zwycięstwo wymaga cierpliwości i odpowiedniej strategii.
Wojna to podstęp. Gra, którą najlepiej prowadzić z cienia.
Tylko siła i bezwzględność mogą zapewnić pełną dominację.
Ale możesz też o wszystkim zapomnieć i się jeno dobrze bawić. Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Moi drodzy, witajcie, nazywam się Aherion, będę waszym przewodnikiem po grze Hearthstone. Chciałem wam dzisiaj pokazać podstawowe zasady e, gry, czyli po prostu jak działa mechanika gry jeszcze raz i dokładnie, dokładnie i szczegółowo wam opowiadać, co i jak się robi. Wybiorę podstawowy deck, taki totalnie podstawowy, bez żadnych specjalnych kart, które mogę mieć. Eee, może z druidem zagramy. I w ten sposób wyjaśnię wam, jak skutecznie e, zagrywać karty i tak dalej. Problem jest taki, że do końca nie wiem, co w tym podstawowym decku jest, więc mi to odrobinę utrudnia.
Jaina versus Malfurion.
Ale dam radę!
I must protect the wild.
You asked for it.
No więc tak, zaczynamy jako pierwsi, co jest zazwyczaj trochę gorsze w mojej opinii. Eee, I potrzebujemy kart, które możemy zagrać na początku gry. Mamy szóstkę, której na pewno nie zagramy. Mamy czwórkę, która też może w sumie przyjść później, a dwójkę zostawiamy w tym przypadku. No i tak dostaliśmy tą czwórkę. No mamy, mamy tutaj krokoliszka dwa trzy. O, a nawet dostaliśmy Murloka w pierwszej turze, więc bardzo dobrze. Mamy grę na pierwszą, drugą, trzecią, czwartą turę. To jest dobrze. Um, może wracając totalnie do podstaw, tu mamy y, kryształy many i z każdą turą dostajemy jeden kryształ many, co sprawia, że możemy zagrywać y, więcej kart albo droższe karty. Także biorąc pod uwagę y, właśnie to, że dostajemy jeden, jeden, jeden żeton many co turę, to, to możemy zaplanować rozgrywkę. Więc ja wiem, że zagram dwójkę, potem trójkę, potem czwórkę, przynajmniej w tym układzie, kiedy on nie zagrywa nic.
Zagrywamy. Potrzebujemy dużo y, minionów na planszy. To jest zawsze podstawa. Jeśli mamy do wyboru zagrać miniona albo nie zagrać, no to zawsze wybieramy raczej zagrać. Nawet jeśli się okazuje, że ten minion tak yy, powiedzmy średnio, średnio działa w danej sytuacji, to i tak myślę, że lepiej jest go zagrać, niż dawać przeciwnikowi przewagę na planszy. No dobrze, on akurat użył swojej mocy postaci, żeby mi zdjąć tego murloka, ale i tak dostał za to obrażenia, więc nie ma problemu. Ta jednostka dodaje plus jeden do ataku innym, dlatego wystawiłem ją. O, i tu się sprawy komplikują, bo wystawił taunta. No i teraz jak się skutecznie tego pozbyć i w najbardziej efektywny sposób? E, co mogę? Mogę wystawić e, tego, tą kartę, ale ona nic nie da, będę musiał wpakować generalnie te dwie karty w, w tego taunta, tak, ponieważ nie zabiję go jednym. E, mogę użyć e, polimorfa, ale zagrać na kartę trzy polimorfa to jest trochę strata, więc na przykład poczekam, aż wystawi coś mocniejszego. E, więc ja myślę, że możemy użyć mocy postaci. Wtedy możemy dobić miniona. Wtedy mamy tego miniona, który nadal może zaatakować, bo to też jest bardzo ważne, żeby cały czas e, przeciwnika jakoś tam starać się jednak trafiać. No on akurat się uleczył na maksa, ale mamy przewagę na planszy cały czas. Co prawda on ma więcej kart i może nas właśnie w tym późniejszym etapie rozgrywki trochę <clears throat> położyć. Ale jak sam się tutaj... Ja nie wiem, jakie on musi mieć karty takie duże, że nie jest w stanie nic zagrać. Hmm. No dobra, w takim razie, ponieważ mamy super przewagę, to myślę, że będziemy dalej tworzyć na niego presję.
They'll never know what hit 'em.
Zagrywam tą kartę, bo zadaję od razu trzy punkty obrażeń na wejściu. I próbujemy go dobić jak najszybciej. Nie, nie będę mu dawał czasu na to, żeby zagrywał jakieś super silne jednostki.
One shot, one kill.
Tu mi dobił jedną, ok. Teraz będziemy mogli pomyśleć, co z tym zrobić. Hmm. Tak. No mogę spokojnie dobić tego łucznika tutaj moim pociskiem, więc to jest mały problem. A mogę zamienić tego. Tak się zastanawiam właśnie.
Jest parę opcji. Mogę też oczywiście zagrać więcej kart, tu się trochę powymieniać. Eee, ja liczę, myślę, że on coś ma jeszcze w ukryciu takiego większego i bardziej takiego, e, no, wrednego. Także może zagramy swojego Snapjawa i zagramy inżyniera, żeby dostać kartę.
I hope you like my invention.
Teraz myślę, że mogłem najpierw jego rzucić, żeby dostać kartę, a potem ewentualnie użyć tego. No ale trudno. Mniejsza o to. No i teraz możemy się wymieniać, a nawet myślę, że przy takiej przewadze mogę
Hit it very hard.
This one's mine.
spokojnie go zaatakować i, i zmusić jego w tym momencie do wymiany.
For
No akurat wymienił się całkiem dobrze, bo straciłem te ataki tutaj. Ale już jest martwy. Jeszcze wyciągnąłem Fireballa, więc mogę go kliknąć Fireballem i dobić.
This one's mine.
Jak już przeciwnik ma tak połowę życia, to już myślę, że można spokojnie go zacząć atakować bezpośrednio. No tu nie wiem, co, chyba nie, niedokończony deck mam. A, spróbujmy jeszcze raz. Teraz zagramy przeciwko kapłanowi. Załóżmy. Hmm. Z takich ogólnych zasad, które mogę powiedzieć, to to, że warto mieć przewagę na planszy, warto
Jaina versus Anduin. The light shall bring victory.
You asked for it.
być tym, który wymienia miniony. Ja akurat w poprzedniej grze nie bardzo to robiłem. O, to jest fatalna ręka na początek. Eee, trzeba się wymieniać za miniony przeważnie. Najlepiej jak najbardziej opłacalnie dla siebie. Oczywiście. No też nie dostałem za dobrych kart na początek, ale coś z tego wyczaruję.
Is someone injured?
O, jedna z najbardziej irytujących kart. No dobrze, ja w tej turze nic nie zagram. Odpuszczam. Mógłbym użyć monety i pocisku, ale to bez sensu. Ale mnie ciśnie od początku. Ale zagram Wolf Ridera i się wymienimy. Także nie ma problemu. Więc rzucam monetę. Dostaję tymczasowo jeden krysztalik many. Zagrywam Wolf Ridera, który ma szarżę, więc mogę od razu momentalnie go wymienić. I czyszczę planszę, ale ja dostałem już za sześć, więc...
Is someone injured?
No nie! No nie! Huh. Okej.
W razie zagrajmy coś na planszę. Potrzebujemy minionów, tak jak mówiłem. Oczywiście, kiedy on leczy jakąś postać, kiedy ta jest na planszy, to dostaje karty. Wow, ciężko. Tu mi też zniszczy czarem jednostkę, no... Tak powinniście grać. Czyli ma jednostkę na planszy, wymienia się tak, żeby nie zginąć tym minionem. Jeszcze go uleczył na maksa i użył czaru, żeby się pozbyć drugiego. Znowu ma kontrolę nad planszą. Dalej może atakować. Ale wezmę Taunta trzy pięć. Dlaczego? Ponieważ jeśli ona zaatakuje, to, to zginie, tak? To się dobrze wymienia. trzy ataku, trzy życia. No i zobaczymy. I na przykład... Spoko. Na przykład na tego właśnie to jest dobry pomysł, żeby użyć polimorfa. I tak zrobię. Owieczka. Ponieważ to jest taunt, to nie muszę nawet atakować tego, bo spokojnie się wymieni. Czyli jakby ja mógłbym zaatakować tą owcę, ale było to, była to strata czasu, mogłem spokojnie zaatakować jego. Yy, ponownie owca. Tym razem mamy wystarczającą ilość many, żeby jeszcze ją dobić. I teraz to my mamy przewagę na planszy. W kartach jest trochę podobnie. Yy. Zużyłem oba polimorfy w tym momencie, a on ma mnóstwo tauntów. No dobrze. Myślę, że zagramy Arcane Missiles. To zadaje trzy punkty obrażeń rozdzielone losowo między bohaterów. Zobaczymy, w kogo trafi. Okej, bardzo dobrze. Będę mógł wymienić chociaż tego. Tak, i on dalej żyje. W związku z tym była to dobra wymiana. On dalej będzie musiał jakoś wjechać we mnie tym. No i wystawiamy ogra. Bo uważam, że jest to... Wyczerpuje to całą manę, nie zostawia nam jednego kryształu. Okej. Więc on znowu też się wymienił, też żyje. Nawet mógłby go uleczyć, bo to kapłan. Zobaczmy. Myślę, że zagram inżyniera, żeby dostać kartę.
I hope you like my invention.
W tym momencie ten zestaw jest taki średni, średni. Mm, hmm. Czy jest sens wystawiać taunta? Teraz musimy pomyśleć, jak to zrobić. Mogę, nawet będę musiał pewnie wjechać w niego A nie, raczej bym nie chciał, bo to sprawia, że on wtedy się wymienia za Chillwind Yeti, tak, który kosztuje zasadniczo cztery punkty. Dobre jest to, że chociaż zdejmę dwóch. Ale jak wystawię Taunta i go nie zaatakuję w tej turze, to nie wiem, czy to mi coś da. Możemy zaryzykować, myślę. Zagramy Taunta. Ta karta nam nie pomaga, ona jest dobra później, jak już będziemy raszować przeciwnika. I strzelimy go za jeden, na wszelki wypadek, gdyby nie chciał się wymienić, to zawsze możemy tam tą jedynką spróbować go pyknąć.
What you want?
O.
We must cleanse the Sunwell.
No dobrze, tylko wychodzi na to, że i tak będę musiał się wymienić. I teraz dostanę jeszcze więcej obrażeń. Czyli trzeba było atakować. Tak jest moje zdanie. Hmm, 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 hmm. Znowu zagramy inżyniera.
I hope you like my invention.
To nam nie pomoże. Bardzo kiepska sytuacja.
They'll never know what hit.
Dobra, zagrywam tego. Nie jest to najlepsza gra, ale jakaś gra. No i teraz niestety mogę, może się wymienić tym za tego, co jest dla mnie niekorzystne. I od razu to zrobię. Kurczę. Leczy Taunta, żeby był twardszy. I, i mam trochę mało życia. O, tak sobie. Już jesteśmy teraz tak jakby zepchnięci do defensywy, że muszę po prostu zacząć wymieniać miniony. I jest to bardzo, bardzo bolesne dla mnie. Wymienię się tym za tego, bo nie ginie.
This one's mine.
Nadal jeszcze będę mógł się wymienić później. Użyję Fireballa, chociaż to jest totalna strata, by pozbyć się jego ataku, no bo nie chcę. Po prostu nie ma opcji. I zagram tutaj dobieranie dwóch kart.
We must cleanse the Sunwell.
A, ja bym uleczył Yeti, wtedy miałby pięć punktów życia, nie byłbym w stanie się wymienić. A tak mogę. I tak zrobię.
This one's mine.
Nie ma opcji. Szarża. Usuwamy co się tylko da.
They'll
Never know what hit.
Wystawiamy swoje miniony i liczymy, że on już nie będzie miał co zrobić. On teraz top dekuje, dobiera jedną kartę tylko, więc mamy szansę. I nie ma co zagrać. Możliwe, że to jest jakiś, jakieś ulepszenie potwora. Dobrze, w takim razie oczywiście plus do ataku, żeby jak najszybciej zadać jak najwięcej obrażeń. Właściwie to wystawiamy wszystko.
This one's mine.
Widzicie, udało mi się przetrwać ten e, jego atak, tego rusha jego. To mu nie pomoże. Przetrwaliśmy jego rusha i on się wyprztykał z kart i po prostu jakby stracił e,
Someone call for the doctor.
momentum, to się nazywa po angielsku. Stracił jakby swój pęd, tak? I teraz możemy go spokojnie pojechać.
This one's mine.
E, jeszcze go nie zabijam w tej turze.
Very hard.
Ale w następnej to już na bank. No, także udało nam się wygrać. To, to już była trudniejsza rozgrywka niż poprzednia. Nawet go mogę jeszcze trochę pomęczyć. Ha, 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 ha. Tak. To już było ciekawsze. Myślałem właśnie, że kapłan to będzie bardzo upierdliwą postacią i nie pomyliłem się. Hmm, tak dla odmiany zagramy jeszcze łotrzykiem przeciwko Paladynowi. To będzie ciekawe. Myślę, co wam jeszcze powiedzieć z takich ważnych informacji. Myślę, że powtórzę po prostu, po prostu że
Valeera versus Uther. I will fight with honor.
że walcz z honorem.
Watch your back.
Dobrze, moment. Biorę jak najniższe karty. To są bardzo niskie karty. Trochę średnio, ale może coś z tego ugramy. Średnio, no bo wiecie, w pierwszej turze zagrywam jedynkę, potem dwójkę i potem... Ła Jezu! Zobaczcie, zero, jeden, dwa. Co ja mam zagrać? Akurat tutaj nie mam wątpliwości, że zagram sobie małego taunta.
Ready for action!
Mam backstaba, więc mogę zadać dwa punkty obrażeń minionowi.
Reporting for duty.
Ale ponieważ to jest... Yy, wystawił tego zwykłego rycerza, bo ma taką zdolność, to nie będę zużywał backstaba, użyję
One shot, one kill.
łucznika, ponieważ to jest dobre wykorzystanie jego zdolności. Zagrywam monetę i od razu sobie zagram jeszcze inżyniera, żeby dobrać kartę.
I hope you like my invention.
Boże, same jedynki.
To arms!
Także tak jak mówię, potrzebujemy minionów na planszy, potrzebujemy się wymieniać e, efektywnie za miniony przeciwnika, tak żeby nie tracić naszych minionów. No bo na przykład teraz. Doskonały przykład. Mogę wjechać obydwoma minionami w niego, tam wystawić łucznika i coś tam. Średni pomysł. Mogę wystawić łucznika, zadać mu jeden punkt obrażeń, użyć sztyletów, uzbroić się w sztylety, zadać mu jeden punkt obrażeń, on schodzi i dalej możemy tłuc. No bo wpakowywać w, w niego swoje miniony z planszy to jest tak, to już nie jest dobry pomysł. Bo tracimy, tracimy tutaj armię, którą możemy zadawać mu obrażenia, a to jest najważniejsze. Celem gry jest po prostu zniszczyć przeciwnika, zmniejszyć mu życie do zera. I to staramy się zrobić. Mogę użyć backstaba na niego, ale to jest taka karta, która pozwala się e, ładnie wymieniać za jakieś też wyższe miniony, więc na razie potrzymamy to. Myślę, że tak, możemy sobie pozwolić na to, żeby
One shot, one kill.
wykorzystać skutecznie tego elfa. Uzbrajam się w sztylety, które mają dwa ciosy.
Here we go.
Dostanę dwa punkty obrażeń, ale dalej mamy przewagę na planszy.
If you're sure.
Ready for action!
Śmieszne jest to, że backstaba można nawet użyć na swoją jednostkę.
Reporting for duty.
No okej, tak szpanowałem, szpanowałem, a w końcu i tak będę musiał tego backstaba użyć. Albo nie. Teraz myślę, te miniony już się tak mało przydają. To już jest czwarta tura, one już nic nie zrobią.
Oh, if you're sure.
A, źle to zrobiłem, słuchajcie. Chciałem zagrać tego, yy, mechanika, żeby mieć jeszcze dwie jednostki zamiast tych dwóch. A mogłem zagrać po prostu tego Stormwind Knighta, od razu wjechać w niego za dwa, ponieważ ma szarżę.
I'll give it a shot.
I nie straciłbym tych minionów. No ale zrobiłem jak zrobiłem.
Just me and Mister Bite.
Wystawiam tego. Możemy użyć sztyletu, żeby się tego pozbyć.
Here we go.
Co prawda spłacamy za to życiem. Ale już mamy silniejsze miniony na planszy.
I've got a huge
No i to jest, to jest świetny cel dla backstaba. Może być coś lepszego? Za zero punktów many zabijamy jednostkę pięć. Moim zdaniem to jest dobry. O, mogę użyć y, zabójstwa, które zabija też za pięć punktów many losow-, doby-, losową. Nie losową, tylko po prostu wybraną jednostkę. Ale to jest już strata. A to jest doskonałe. To zagranie miało mnóstwo wartości. I przy okazji jeszcze zagramy jednostkę z szarżą.
For the king!
Zadamy mu trzy punkty obrażeń. I ciśniemy.
For honor!
The gates are open.
A teraz taunta. No i co? Możemy się w niego władować, dobić, <laughs> dobić go sztyletem, czyli tam, nie wiem, zadać mu, albo wje-, wjechać wszystkimi minionami w niego i je stracić, co jest bez sensu. Nawet możemy się po-, potraktować go sztyletem, ale wtedy dostajemy hita za sześć, co też jest bez sensu, więc po prostu go zamordujemy. Rzucamy dalej.
For honor.
Tu jeszcze mam truciznę, która daje mi plus dwa do ataku, jeśli rzucę ją na broń, ale na razie nie miałem możliwości. <clears throat> On się leczy.
Locked and loaded.
Dobijemy tego.
Reporting for duty.
Myślę, że zagramy sztylety, zagramy Nightblade'a.
They'll never know what hit 'em.
Normalnie pewnie bym raszował, ale możemy poćwiczyć też wymienianie się na miniony.
Here we go.
For honor.
Bo możemy. Tak jakby on nie może... A, w ogóle to jest paladyn.
I've got a huge gun.
No, to był mój błąd. Teraz powiem, o co chodzi. U, siedem dwa. Srogo.
Reporting for duty.
Eee, tu gdzie to było? Tu. Wymieniłem mechanika za e, tego strzelca, a mogłem wymienić e, tego i wtedy on miałby dwa trzy i wtedy ten, zadając dwa punkty obrażeń, nie byłby w stanie go zabić, a zabił mi mechanika. No ale nie wiedziałem, że, że ma drugą taką kartę. Więc tak sobie pomyślę, że mogłem jednak użyć tej karty, żeby, żeby go dobić. Żeby było trudniej ją zdjąć niż tamtą po wymianie. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. No i teraz to jest siedem dwa. Właśnie dlaczego chciałem wymieniać karty? Bo to jest paladyn, a paladyn rzuca dużo ulepszeń jednostek. Ma takie super, super czary. Jak nawet jak zostawimy jeden jeden, to jest w stanie to zamienić w pięć pięć jedną, jedną kartą. Także lepiej się wymieniać.
Here we go.
W tym układzie myślę, że po prostu wystawiamy wszystko, co mamy.
I hope you like my invention.
For honor.
Wymienię się, bo to jest jednak siedem punktów obrażeń.
This one's mine.
Dalej jesteśmy w przewadze. Ale wiecie, tamtą wymianę to... Uuu, jest zdesperowany. Zużyć kartę cztery, żeby pozbyć się takiego pypcia. Ja myślę, że już po nim. We mnie? We mnie? O ty! Dobra.
They'll never know what hit 'em.
Ciach. Używam trucizny. Ciach.
Here we go.
Prosto w niego.
This one's mine.
Sukces. Także tak. Myślę, że nagram e, wam jeszcze jeden odcinek. Może będę robił jakieś błędy kardynalne, żeby pokazać wam, czego nie należy robić. Aczkolwiek wolałbym was tego nie na-, e, przypadkiem nie nauczyć. Mam nadzieję, że ten filmik wam trochę pomoże zrozumieć, e, jak należy, e, zagrywać karty i wymieniać się minionami. A na dzisiaj to wszystko. Nazywam się Aherion. Do zobaczenia następnym razem.